Pani Grażyna Rabsztyn. Dla mnie to się kojarzy zawsze dwanaście razy trzy po przecinku, czyli dwanaście trzydzieści sześć. Rekord legenda, z którym od kilku lat próbuje się zmierzyć Pia Skrzyszowska, nasza najlepsza płotkarka. Proszę mi powiedzieć, widząc jej pościg za pani rekordem, ma pani satysfakcję, że jest ktoś, kto wreszcie chce panią pobić, czy chce pani jak najdłużej ten rekord dzierżyć?
Nie, nie, no znaczy czekam już od wielu lat, żeby się y, któraś talentowana dziewczyna pobiła ten mój rekord polski. Ten ostatni dwanaście trzydzieści sześć to jest czterdzieści cztery lata ma. Pia rzeczywiście jest bardzo, bardzo bliziutko. Sześć setnych to jest bardzo mało i praktycznie w każdym biegu może ten mój rekord poprawić. I się cieszę, bo Pia wprowadzi kobiece polskie płotki w dwudziesty pierwszy wiek.
Poza tym te dwanaście trzydzieści sześć to ciągle jest dzisiaj rezultat, który niemalże gwarantuje wysokie miejsce, jeśli nawet nie podium, w największych imprezach światowych.
Znaczy ten mój rekord polski był kiedyś rekordem świata. To o tym świadczy, że był to bardzo uśrubowany wynik w, te, w tamtych czasach i dzisiaj też się liczy jeszcze.
Tak.
No, cieszę się, że tak jedną nogą jeszcze jestem w sporcie, bo tak po prostu kibicuję, są emocje fajne, ale czekam, czekam, żeby poprawić, bo to jest aż dziwne, że przez tyle lat było dużo utalentowanych dziewczyn, ale z różnych powodów nie poprawiły tego mojego rekordu i teraz się cieszę, że jest Pia, która jest bardzo blisko.
Ale to nie tylko pani rekord, bo setka Mariana Woronina czy, czy dwieście Mariana, Marcina Urbasia to są też rekordy, które już mają kilkadziesiąt lat i, i ciągle też nie mogą się doczekać.
Byliśmy dobrzy, utalentowani i była fajna myśl treningowa, po prostu ja po prostu zazdroszczę dzisiejszym sportowcom, tej czołówce, że mają taką fajną opiekę, że mają sztaby ludzi, którzy się opiekują, a w tamtych czasach to był trener, była zawodniczka, od czasu do czasu masaż. W ogóle żadnego poprawnego odżywiania, żadne w ogóle jakieś badanie w ogóle o zdrowie zawodnika, jakaś profilaktyka, odnowa biologiczna, no w ogóle to są, to, to były rzeczy nieznane w latach siedemdziesiątych. Cieszę się, że dzisiaj zawodnik ma, może korzystać włącznie z psychologiem, to też jest ważne w sporcie. Więc dzisiaj mają naprawdę, ta czołówka Polski ma fajne warunki stworzone do tego, żeby być dobrym. Ale trzeba dojść do tej czołówki. Tu się chyba problem też jest.
Leszek Dunecki powiedział mi niedawno, jak się z nim spotkałem, że wasze pokolenie, wasza generacja sportowców, którzy byliście wtedy na tym najwyższym światowym poziomie, miała inną motywację i większą motywację, bo to było otwarcie drogi na świat, gdzie dzisiaj młodzi mają świat otworem dla siebie, bardziej dostępny, więcej pokus typu rozrywki i tak dalej. Wy mieliście mniejszą ofertę od życia i może to was bardziej motywowało.
Ale to też, ale ważne jest też, że była wtedy baza sportowa, że były kluby, były, byli trenerzy, że było łatwo trafić do lekkiej atletyki. Dzisiaj ja mieszkam w Warszawie, nie ma bazy dla lekkiej atletyki, nie ma w ogóle juniorów, nie ma klubów, jest w ogóle dramat. Jest wiele fajnych, y, fajnych klubów, trenerów, zespołów w Polsce, w Polsce po prostu, powiatowej, są fajne stadiony. W Warszawie naprawdę nie ma gdzie trenować, bo obiekt A W F u jest to uczelniany obiekt i tam jest częsta kolizja ze studentami. No y, i było łatwiej trafić do grup trenujących, dobrych grup trenujących.
Pani Grażyno, ostatnie pytanie. Patrząc na e, dzisiejsze starty, czy w technice biegania w stosunku do tego, co było w Pani czasach, jest coś innego, są jakieś elementy, na które w Pani czasach na przykład nie zwracało się uwagi, a tutaj się je dopracowuje, więcej detali?
Nie, nie, ja dwanaście trzydzieści sześć miałam dopracowane, więc technika była, byliśmy naprawdę na najwyższym pomorze, najwyższym poziomie, ale wydaje mi się, że to, co mnie osobiście brakowało, to tego otoczenia ludzi, którzy by wspierali.
Pani słynęła z techniki, to inna sprawa.
Znaczy chodziło właśnie o zdrowie, o zdrowe odżywianie, o odnowę biologiczną.
Mhm.
I bardzo często przeszkadzała jakaś choroba, kontuzja w osiąganiu. Paru medali nie zdobyłam, ale to głównie to, że były duże obciążenia treningowe, a nie było odpowiedniego, znaczy opieki nad zawodnikiem. Ale ja zmieniłam temat. Mi się wydaje, że dzisiaj zawodnicy mogą korzystać z takich nowoczesnych różnych badań, mają, tartan jest lepszy, kolce są lepsze, karbonowe, które no, dodają szybkości. I, ale my mimo, mimo wszystko ta polska myśl szkoleniowa lat siedemdziesiątych sprawdza się i uważam, że y, świadczy o tym właśnie nasze wyniki Woronina, Duneckiego, mój, jeszcze tam chyba paru rekordów Polski, nie wiem, już mało zostało, ale wydaje mi się, że, że po prostu byliśmy dobrze uwarunkowani i, i nam się chciało.
Tak.
Znaczy było rzeczywiście, było fajnie, ale jeszcze wtedy ja godziłam y, uprawianie sportu przez pierwsze lata ze studiami, taki normalny, dzienny, ileś godzin wykładów, zajęć. Później po dwóch latach przeszłam na indywidualny tok studiów, bo się po prostu nie dało pogodzić y, wysokiego wyczynu z codziennym pobytem na uczelni, ale y, Sport był wtedy przygodą i, i to, to, to było fajne i to do dzisiaj bardzo fajnie wspominam.
Pani Grażyno, dziękuję bardzo za czas, który Pani poświęciła, za możliwość spotkania z byłą gwiazdą, bo dla mnie jest wielką frajdą, jeżeli ja mogę młodym ludziom za pomocą social mediów na przykład przypominać postaci, które dokonały czegoś wielkiego i które swoimi wynikami są ciągle obecne w naszym życiu lekkoatletycznym. Wszystkiego dobrego Pani życzę, dużo zdrowia, najlepszego Pani Grażyno.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.